Siemanko, zaczynamy kolejny odcinek Pasji na Krawędzi. Corvette C7 z jedynym słusznym silnikiem 6,2 litra V8, ponad 640 Nm i 460 koni, o 60 prawie więcej niż poprzednia wersja C6. Mamy w rzędzie ustawione z tyłu 4 wydechy, które też dodają temu autu takiej troszkę większej agresji. Nowe troszkę, mógłbym powiedzieć, po liftingu logo tych dwóch takich flag Chevroleta. Mój ulubiony kolor wiśniowy metalik, tym bardziej dodaje temu autu smaczku. Tylny bagażnik, no w zasadzie można powiedzieć go nie ma, zwłaszcza teraz, kiedy dach jest zdjęty i ten środkowy element z wersji Targa mieści się teraz właśnie w bagażniku. Wszystko w tym aucie jest takie duże, właśnie wydechy, koła, opony, zaciski podwójne, dwutłoczkowe z tyłu, tak samo duży zacisk z przodu, koła dziewiętnastki z tyłu, szerokość aż 295 mm, więc dosyć słuszna szerokość, no ale nie ma się co dziwić, no bo przenoszą w końcu dosyć dużą moc. Corvetta przenosi cały napęd na tył, oczywiście to jest jakby legenda tej marki, więc już się nie mogę doczekać, aż wsiądę do niej, przejadę się po torze, zobaczymy, jak będzie się zachowywać, zwłaszcza kiedy wyłączymy kontrolę trakcji, może być ciekawie. Ja ten silnik uwielbiam, no bo taki sam silnik mam w swoim driftowozie, w którym startuję na co dzień w zawodach, no i powiem Wam, że potrafi przywalić momentem i sprawić, że głowa przyklei się do zagłówka. Jest to jeden z najbardziej opływowych samochodów w klasie. Szybko zaczął być porównywany do Porsche 911, także ze względów na właściwości jezdne. Umieszczony z przodu silnik jest jednak troszkę cofnięty, ale chodzi mi o to, że przednie koła są na równo z końcem silnika. To jest ważne, żeby pod względem właściwości jezdnych auta. Od silnika napęd przechodzi takim powiedzmy tunelem, gdzie idzie wał napędowy, a skrzynię biegów automatyczną mamy między tylnymi kołami, więc rozłożenie mas jest bardzo dobre, co wpłynęło na świetne prowadzenie się Corvetty. Fajną rzeczą jest otwieranie drzwi na taki przycisk tutaj z boku i wystarczy jedno naciśnięcie tego przycisku i drzwi same się otwierają, więc nie trzeba szukać żadnej klamki. Dzieje się to w sposób automatyczny. Naprawdę Dobra ergonomia tych wszystkich przycisków, pomimo że jest to ciasne wnętrze, to nie mam problemu, żeby wszędzie, nawet w moim przypadku stopą dostać, wszystko nacisnąć. Za chwilę też przejdziemy do wnętrza auta i pokażę Wam, jakie bajery kryje w sobie jeszcze C7. W nowej Corvette C7 bardzo nowocześnie zrealizowane są wyświetlacze. Na środkowej konsoli mamy duży cyfrowy wyświetlacz obrotów, do tego ciśnienie oleju i temperatura oleju, co jest bardzo ważne do monitorowania w sportowych autach. Corvette ma również bardzo fajny cyfrowy wyświetlacz, z którego poziomu dotykowo możemy sterować systemem audio, telefonem, nawigacją, ustawieniami auta. Również mało kto wie o tym, że za tym wyświetlaczem jest specjalny schowek. Po naciśnięciu przycisku otwiera nam się ten schowek. Mało tego, ten schowek ma również funkcję takiego sejfu. W ustawieniach mogę wejść w opcję Valet Mode i wtedy po wpisaniu kodu na centralnej klawiaturze, powiedzmy, że w tym przypadku wybiorę sobie 1, 2, 3, 4, zatwierdzam ten kod i w tym momencie kod zostaje zapamiętany i po przyciśnięciu przycisku już ten wyświetlacz się nie otwiera. Muszę wpisać ten kod jeszcze raz, daję unlock i proszę bardzo, schowek nam się otworzył. Więc jest to fajna rzecz, jak mamy coś cennego, chowamy sobie za wyświetlaczem, o którym mało kto wie, że w ogóle tam jest jakiś schowek. Ok, wjeździłem się już chyba trochę w ten samochód, więc mogę przejść na wyższy poziom. Po naciśnięciu tego guzika kaganiec samochodu zostanie zdjęty, wyłączymy kontrolę trakcji, no i spróbujemy dać ostro do pieca. Po pierwszym naciśnięciu włącza nam się tylko częściowe uwolnienie tego samochodu, natomiast trzeba go przytrzymać raz, dwa, trzy, cztery, prawie 5 sekund, żeby samochód wyłączył całkiem całą kontrolę. Ok. Powiem Wam, że to było fajne. Spróbujemy na wyższym biegu.
No nieźle. Powiem Wam, że samochód jest fajnie wyważony, dobrze się prowadzi, ale przez to, że tak naprawdę cała moc jest na tylnej osi, jest tam jeszcze ta skrzynia, mamy stosunkowo dobrą, dużą przyczepność i trzeba naprawdę pilnować każdego ruchu kierownicą, kiedy tył zaczyna wpadać w poślizg. Widzę, że teraz na wyłączonej kontroli trakcji samochód jest stosunkowo łatwo wprowadzić w poślizg. Samochód ma bardzo cienką granicę poślizgu. Delikatne dodanie gazu powoduje, że tak naprawdę Corvetta uślizguje się, ale przez to, że skrzynia jest z tyłu, więc dodatkowa masa, skrzynia waży około 80 kg plus dzwon, oleje i tak dalej, więc myślę, że ponad 100 kg jeszcze przeniesienie napędu. Więc dobrze ponad 100 kg z tyłu powoduje, że ten samochód, kiedy złamiemy go już w poślizg, on nas bardzo ciągnie tym tyłem i chce nas wyprzedzić ten tył, jak my to mówimy w slangu. No i trzeba bardzo pilnować kierownicą i wyprzedzać ruchy tego samochodu, żeby nas ten tył nie wyprzedził, kolokwialnie mówiąc, i nie spowodował spina. No powiem Wam, że to już nie jest ten potulny baranek, którym była Corvetta, kiedy jeździłem na włączonej kontroli trakcji i w normalnym trybie drive. Teraz naprawdę muszę się pilnować na każdym zakręcie, dodając gaz. Na szczęście ma dobre hamulce. Nie jest to ceramika, ale całkiem fajnie radzą sobie z masą Corvetty. Świetnie. Na zmianie biegu jest takie fajne uderzenie, jakby on dosłownie chciał, tak symulował jakby manualną zmianę biegu. Naprawdę fajnie to brzmi.
W samochodzie mamy kilka opcji. W trybie Drive możemy ustawiać tym pokrętłem tryby pracy skrzyni biegów. Mamy kilka tutaj trybów. Właśnie tak trochę ciężko mi przekręcić to pokrętło, ale jest tak zrobione dosyć, że trzeba mieć do tego rękę, ale myślę, że dam radę. Ok, mamy tryb track, tryb sport, tryb touring, tryb eco i tryb weather. Pierwsze wrażenia z jazdy Corvettą, no to spokojna, gładka jazda. W porównaniu do poprzedniczki zostało poprawione zawieszenie. Ono pracuje teraz dużo lepiej, nie jest takie toporne, lepiej wybiera nierówności, no i lepiej układa się też przy takiej troszkę szybszej jeździe. Czyli samochód nie jest już taki agresywny, tylko jest taki gładki, przewidywalny i całkiem dobrze można go kontrolować. W trybie pracy track skrzynia bardzo wysoko przeciąga zmianę biegów. Jestem już przy 5000 obrotów, a skrzynia jeszcze nie zmieniła biegu. Teraz hamuję też silnikiem. Corvetta to auto tylnonapędowe, więc jest mocno nadsterowne, natomiast da się ten moment fajnie wyczuć. Ale jak przesadzimy, to nie wybacza błędów. Wtedy trzeba bardzo szybko reagować kierownicą na to, co się dzieje z autem. Prędkości rzędu 150-200 na godzinę nie robią na tej konstrukcji wrażenia. Mamy dużo elementów aluminiowych w zawieszeniu, co też wpływa na wagę układu zawieszenia, no i na prowadzenie się auta. Każde tutaj dodanie gazu powoduje, że ten samochód stawia mi. Trzeba go ładnie wypuszczać, żeby miękko i fajnie podróżować. Ale powiem Wam, że da się tym autem robić dobre czasy na torze.
Już mamy prawie 200. Kolejnym elementem, który gdzieś trafiłem, teraz jedziemy sobie spokojnie. Mogę przełączyć sobie skrzynię na tryb Eco nawet. Jest system audio. Kurczę, wiecie, jak to gra? Nie wiem, czy będziecie w stanie to usłyszeć. Dobra, dosyć, bo nie będziemy słuchać cały czas muzyki, ale system audio robiło Bose, no i gra naprawdę nieziemsko. Kończymy przygodę z Corvettą. Myślę, że przede wszystkim szacunek za prowadzenie tego auta. Tutaj naprawdę jest poprawa w stosunku do poprzedników. Mamy fajne wykończenie wnętrza, naprawdę dobrej jakości. I myślę, że mógłby to być taki samochód, którym jeździmy sobie na co dzień, wręcz po bułki do sklepu, a czasami wyskakujemy w weekend na tor. No oczywiście jak będziemy jeździć po bułki, no to zwłaszcza w tej specyfikacji będzie robiła mega wrażenie. Ok, mam nadzieję, że podobał Wam się mój dzisiejszy test. Zapraszam Was na kolejne odcinki Pasji na Krawędzi, gdzie znowu będą niesamowite fury, jeszcze bardziej niesamowici goście i dużo, dużo powera i energii. Do zobaczenia, cześć!